Z nami trener Marcin Manelski. Panie trenerze, L K S Uszew zajęła, zajął pierwsze miejsce w swojej grupie A-klasy. Graliście najrówniej, najbardziej efektownie od początku do końca sezonu z jedną wpadką w Łękach. Jak pan oceni tą rundę? Tylko w samych kolorowych, w samych takich kolorowych aspektach, czy też były jakieś niedociągnięcia?
Znaczy, powiem tak, od początku ja bardziej podsumowuję to jako cały rok, prawda? Czyli obejmując zespół w styczniu, yy, rozegraliśmy bodajże trzydzieści, trzydzieści parę spotkań. Ponieśliśmy dwie czy trzy porażki, dwa czy trzy remisy, reszta same zwycięstwa, także uważam, że to jest wielki sukces dla, dla, dla tego klubu, dla tej drużyny przede wszystkim i te miejsce pierwsze nie jest, nie jest, nie jest przypadkiem. Myślę, że zasłużyliśmy na, na, na te pierwsze miejsce. Mówię, mamy dosyć ciekawy zespół, yy, który jest przyszłościowy i to jest, i to jest taki, taki, taki duży pozytyw, a, a zobaczymy co dalej. Także, także na dzień dzisiejszy cieszymy się z tego pierwszego miejsca i uważam, że jest to zasłużone. Chociaż mówię, może niepotrzebnie ta wpadka z Łękami, no ale to taki, taki, taki też prysznic z zimnej wody Kuba na, na głowę nam się przyda, bo byśmy, jakbyśmy wygrali wszystko, no to wiadomo, że jesteśmy najlepsi, a tutaj trzeba jednak jeszcze troszeczkę popracować, żeby mieć status tej najlepszej drużyny w, w A-klasie.
Graliście bardzo ofensywną piłkę, z tego też, o czym świadczą też wyniki. Zdobyliście bardzo dużo bramek. Czy będziecie jeszcze wzmacniać się przed, przed awansem do, do Ligi Okręgowej? Zakładamy, że awansujecie, czy też na, na bazie tego, co już stworzyliście, będziecie tylko kontynuować tą swoją pracę i w tym samym składzie personalnym będziecie chcieli awansować wyżej?
Znaczy jest to zespół budowany na początku przeze mnie, później zespół objął Krystian. Yy, także ten zespół jest budowany stopniowo. Dochodzą, dochodzą zawodnicy, czy tam z Okocimskiego, którzy kończy się wiek juniora. W większości ten zespół już jest, mówię, praktycznie trzy lata, także, także na pewno by przydałoby się wzmocnienie, ale to pytanie, czy, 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 czy jest sens, prawda? Bo, bo, bo jednak w tym wszystkim zależy też, wiadomo, od finansów. I, ale, ale będziemy, będziemy starać się, starać się, mówię, na pewno coś uzupełnić przede wszystkim, bo mówię, no, potencjał ofensywny tego zespołu jest nieprawdopodobny i siedemdziesiąt cztery bramki w piętnastu meczach jest to naprawdę do, dobry, fajny wyczyn, ale mówię, no na pewno, na pewno coś by się przydało, a mówię, czas pokaże.